Nigdy nie byliśmy zwolennikiem jakiegokolwiek przynależenia do klubu, bo byliśmy, że tak powiem, wolnymi strzelcami. Tak napotkałem na kolegów, z którymi teraz jeżdżę i trafiliśmy do klubu M T N.
Cześć Karolino, mam takie pytanie do Ciebie. Czy uważasz nasz przyjazd jako klubu M T N Kielce, klubu, który istnieje rok czasu dopiero, za udany na tą właśnie charytatywną imprezę yy, driftingową tutaj do Grzybowa? Jak byś na to oceniła?
Ja powiem tak, e, dlaczego was nie ma na zawodach? <laughs> Cała grupa zrobiła tutaj duże wrażenie. Słabe silniki, a z kolei fantastyczna robota za kierownicą. Jestem pod wrażeniem.
Dziękuję Ci ślicznie.
Współpraca nam poszła zarąbiście, jestem z tego bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że to będzie częściej, że będziemy współpracować, bo plac mamy do swojej dyspozycji i chciałbym wam od razu z góry podziękować za obecność.
Czemu? Bo chuj. Ale tu się chujowo kieruje.
Kameruje, jaki on jest kamerzysta w ogóle. Dwa pies, trzy, trzy. Mechanik.